Witam, dzisiaj mamy takiego pacjenta z jakiejś większej lodówki. Sprężarka jest uszkodzona, ale może pokażę, jak ją sprawdzić. Po włączeniu zachowuje się tak. I rozłączę ją klikson. Tu jest zabezpieczenie termiczne. I tak cały czas. Najprościej, pomijając układ rozruchowy, zmierzyć uzwojenia sprężarki. Tutaj w nocie katalogowej mamy narysowane, tu jest uzwojenie pracy i uzwojenie rozruchowe podłączone przez kondensator. I uzwojenie pracy jest sprawne, natomiast uzwojenie rozruchowe jest przerwane. Sprężarkę wcześniej pociąłem, ale okazało się, że jedna ze sprężyn jest pęknięta. Prawdopodobnie to było przyczyną jej uszkodzenia. No i teraz widać jedno uzwojenie całkiem czarne, spalone i pęknięta sprężyna. Dziękuję.